Jeszcze tylko przez kilka miesięcy emeryci i renciści swoje świadczenia odbierać będą w domu, z rąk listonosza. Zakład Ubezpieczeń Społecznych namawia swoich świadczeniobiorców do tego, by zakładali konta osobiste, na które przelewano by pieniądze. To nie lada wyzwanie, bo ponad połowa emerytów i rencistów konta nie ma, a to przecież w większości osoby starsze, które niełatwo przekonać do zmian.
Właśnie dlatego Kasa Stefczyka wprowadziła ofertę specjalną dla konto dla seniora, gdzie właśnie ten klient, emeryt, rencista, będzie mógł założyć sobie w promocyjnych warunkach konto osobiste. Główną promocją dla seniora jest to, że jest bezpłatne konto do września, możliwość zwrotu tych 50 zł z udziałów, karta przez pierwszy rok gratis.
W Polsce jest ponad 7 milionów emerytów i rencistów.
W ostatnim czasie zauważyliśmy, że rzeczywiście tych seniorów jest więcej. Pewnie ze względu na to, że ZUS zaprzestaje wypłacania emerytur przez listonoszy i woli to robić na konta. Dzięki temu my posiadamy teraz więcej klientów w wieku emerytalnym i klientom zależy na tym, żeby mieć pieniądze w instytucji, która posiada polski kapitał, gdzie ma stały dostęp do środków poprzez tutaj kasę, poprzez bankomat, ewentualnie przez internet.
Założenie konta osobistego trwa kilka minut. Jeśli zdecydujemy się na nie, z pewnością szybko zauważymy zalety jego posiadania.
Pomagamy naszym klientom, jeżeli mają jakieś obawy co do korzystania właśnie z bankomatu czy korzystania z konta przez internet, jak najbardziej pomagamy, tłumaczymy, staramy się przekonać, że to jest dużo wygodniejsza forma korzystania z własnych pieniędzy niż dostawanie tych pieniędzy do ręki poprzez listonosza. Klient, który się u nas zgłosi z dowodem osobistym, podpisuje u nas w oddziale tylko dyspozycję przelewu emerytury, renty na to konto, a my wszelkie formalności załatwiamy już za klienta, wysyłamy dyspozycję do ZUS-u bądź do KRUS-u, zależy skąd jest świadczenie i wtedy klient tak naprawdę o nic się nie musi martwić, pieniądze w następnym miesiącu ma już na naszym koncie.
Potem można swoje pieniądze wypłacić w kasie oddziału, w bankomacie sieci Skok24 albo płacić kartą w sklepach. Pracownicy ciechanowskiego oddziału Kasy Stefczyka prezentowali nową ofertę kasy podczas spotkania integracyjnego Regionalnego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów, które odbyło się z okazji obchodów Światowego Dnia Inwalidy. Kasa Stefczyka nie po raz pierwszy wsparła to spotkanie, a tym razem także przygotowała konkurs z nagrodami.
My się nie możemy po prostu doczekać tych naszych spotkań, bo jakby nie było, starsza generacja spotyka się po to, żeby porozmawiać, żeby sobie pogadać, żeby sobie jeden drugiemu poradzić.
Pobawić się też między innymi, wypić herbatkę, zjeść ciasteczko i być dla siebie miłym, serdecznym, radosnym.
Są ludzie starsi w podeszłym wieku, często już zubożałe, jeżeli chodzi o to, że nie mają rodziny, nawet i wnucząt, więc mają jedyne spotkanie spotkać się właśnie w takich klubach, w takich kołach i emerytów, rencistów. I są mile widziani, popiją sobie herbatę, a integrują się, poznają się, czasami jakieś bliższe przyjaźnie, są i sympatie, czasami małżeństwa wychodzą.
Związek Emerytów, Rencistów, Inwalidów jest dobrodziejstwem dla ludzi starszych.
Życzymy więc jak najwięcej takich spotkań.